Marketing społecznościowy to system prokonsumencki. Zupełnie nowy sposób dystrybucji produktów. Możesz generować dochody poprzez rozwijanie społeczności używającej produktów, których sam używasz. W marketingu społecznościowym kluczowym wyborem jest wybór właściwego partnera. Tylko sprawdzona firma z unikatowymi produktami może zapewnić Tobie stabilność na lata. Jeśli przyjrzysz się historii branży, to w ciągu ostatnich pięćdziesięciu lat powstało ponad czterdzieści tysięcy firm i każda z nich twierdziła, że stanowi wyjątkową szansę. Rynek zweryfikował te twierdzenia. Do dzisiaj przetrwało tylko dziesięć tysięcy, a z tego zaledwie niecałe sto, czyli mniej niż jeden procent osiągnęło sukces. Obroty powyżej stu milionów dolarów rocznie. Jedną z nich jest firma Monavie. Założona w dwa tysiące piątym roku w rekordowo krótkim czasie trzech i pół roku doszła do skumulowanego obrotu jednego miliarda dolarów. Jest to najlepszy wynik w historii branży. W dwa tysiące dziewiątym roku zostaliśmy uznani przez czasopismo Inc pięćset, grupujące najszybciej rosnące firmy w Stanach Zjednoczonych, za numer osiemnaście w zestawieniu ogólnym i numer jeden w kategorii żywność i napoje. Współzałożyciel i prezes firmy Dallin Larsen został uznany za przedsiębiorcę roku w U S A przez Ernst and Young, jedną z największych firm konsultingowych na świecie. Już w piątym roku swojego działania Monavie weszła do pierwszej dwudziestki największych firm branży. Wszystkie pozostałe firmy z pierwszej dwudziestki były co najmniej pięciokrotnie starsze niż Monavie. Większość z nich działała nawet na pięćdziesięciu rynkach świata. Na szczęście dla nas Monavie osiągnęła ten wynik przede wszystkim w U S A. Jeśli słyszysz o Monavie po raz pierwszy, to oznacza, że jest to najlepszy moment na wejście w ten biznes. Zastanów się, dlaczego rozpoznajesz te marki. Produkty tych marek sprzedają się masowo od wielu lat. Żadna z tych marek nie jest polska i pewnie nawet nie pamiętasz, kiedy weszły na nasz rynek. Czy chciałbyś otrzymywać jeden procent od obrotu tych marek na twoim rynku? Niestety to już nie jest możliwe, już jest za późno, a z perspektywy czasu łatwo powiedzieć, że było warto. Ale czy powiedziałbyś tak dla tych marek, kiedy usłyszałeś o nich po raz pierwszy? Kto stoi za sukcesem tych firm na naszym rynku? Inicjatorzy, ludzie, którzy szybciej niż inni reagują na zmiany. Ta grupa to około pięć procent społeczeństwa, która wcześniej niż inni dostrzega szansę. Potem wszyscy im gratulują, mówią, że mieli szczęście, ale nie o szczęście tu chodzi. Podejmują oni działania wcześniej niż inni na podstawie pewnych zebranych dowodów i to oni zarabiają fortuny, kiedy marka i produkty stają się popularne na rynku. Stań się osobą, która wykorzysta właściwy moment na wejście do sprawdzonego modelu biznesu ze sprawdzonymi produktami i będzie współudziałowcem sukcesu Monavie w Polsce i w Europie.
Otóż firma Monavie tak naprawdę dopiero zaczyna w Polsce i w Europie. Mamy gigantyczną szansę. Mamy do czynienia z firmą, która osiągnęła już wielki sukces na innych rynkach, która proponuje sprawdzony model biznesowy, sprawdzony system, który proponuje doskonały produkt i dopiero w tej chwili zaczyna w Polsce.
Według niezależnych ekspertów to właśnie Monavie jest najlepszą szansą na dobry biznes. Niezależny ranking M L M uznał Monavie za najszybciej rozwijającą się firmę M L M w Polsce w dwa tysiące dwunastym roku. Dowodem sukcesu Monavie jest osiągnięcie w najkrótszym czasie miliarda dolarów skumulowanego obrotu. Na to samo Microsoft potrzebował jedenastu lat, Apple siedem lat, a Monavie tylko trzy i pół roku. Pewnie wyobrażasz sobie, co może osiągnąć na naszym rynku firma o takim potencjale w ciągu najbliższych pięciu lat, właśnie rozpoczynając ekspansję. W Monavie mówimy o pieniądzach, ponieważ już po ośmiu latach firma, robiąc ponad trzy miliardy dolarów obrotu, stosując unikatowy system wynagrodzeń, wypłaciła swoim partnerom pięćdziesiąt procent z obrotu, czyli ponad półtora miliarda dolarów prowizji. Stało się to głównie w U S A i w Azji, teraz kolej na Europę. Olbrzymi potencjał, ponad siedemset milionów ludzi, a w dobie rosnącego kryzysu na pewno wielu skorzysta z tej okazji. Na czym polega twoja szansa? Ty już dziś dysponujesz właściwą informacją i to od ciebie inni mogą dowiedzieć się o tej możliwości. Polska jest pierwszym krajem europejskim otwartym dla Monavie. Obecnie mamy za sobą najtrudniejszy etap stworzenia skutecznego, jednolitego modelu działania, materiałów takich jak ta prezentacja oraz wielopoziomowego systemu szkoleń. Obecnie jesteśmy w fazie gwałtownego wzrostu, z którego i ty możesz skorzystać, aby po latach cieszyć się stabilnym biznesem. Żadna firma nie jest w stanie odnieść długoterminowego sukcesu, jeśli nie odpowiada na potrzeby rynku. Sukces Monavie wynika z doskonałego wyczucia potrzeb współczesnego konsumenta. Specjaliści nie mają wątpliwości, jakie są obecne trendy w gospodarce. Przyszłość należy do trzech dziedzin: wysoka technologia, wellness oraz edukacja osobista. Decydując się na biznes zgodny z obowiązującym trendem, możesz być pewien sukcesu. Monavie oferuje produkty zgodne z trendem wellness. Kluczowe znaczenie mają oferowane przez Monavie produkty nowej kategorii, napoje funkcjonalne, w idealny sposób odpowiadające potrzebom większości społeczeństwa. Drugą linię produktów Monavie stanowią produkty kontroli wagi. Są one obecnie jednymi z najbardziej pożądanych przez konsumentów.
Czy znasz osoby w Twoim otoczeniu, które mają problemy z nadwagą? Prawie co trzeci Europejczyk próbował jakiejś diety na odchudzanie. Nawet o dwadzieścia trzy procent rośnie sprzedaż tych produktów. Światowa Organizacja Zdrowia podaje, że czterysta milionów ludzi w Europie ma problemy z nadwagą. W Stanach Zjednoczonych rynek napojów funkcjonalnych jest wart dziesięć miliardów dolarów rocznie. Na tym rynku Monavie osiągnęła łącznie ponad trzy miliardy dolarów. Rynek produktów kontroli wagi ma wartość sześćdziesięciu miliardów dolarów rocznie. W Europie są obecnie dostępne obie linie produktów. Zastanów się, co Monavie osiągnie na rynku wartym sześćdziesiąt miliardów dolarów. I jaki procent tego rynku może stać się również Twoim udziałem. Być może zadajesz sobie pytanie, jak działają produkty Monavie? Jak działa firma? Jak i ile mogę zarobić? Korzystając z innowacyjnego i unikatowego prokonsumenckiego systemu Monavie. W kolejnych filmach uzyskasz odpowiedzi na te pytania.